Cześć, dzisiaj Wam pokażę moje własnoręcznie wykonane rzeczy z Violettą. Jak widzicie, zmieniłam miejsce na chyba na zawsze do filmików, więc zaczynajmy. Najpierw może pokażę Wam moje zeszyty i książki i różne rzeczy wykonane własnoręcznie przeze mnie. Zaczynajmy. Pierwszą rzeczą to jest oto ten pamiętnik, którego już widzieliście, źle trzymałem, przepraszam. Już go widzieliście, tak jak i strony w środku widzieliście, więc przejdźmy do następnej rzeczy. Następną rzeczą to jest oto taki drugi pamiętnik Violetty, też go sama zrobiłam. Ja mam dwa pamiętniki Violetty, tylko ten jest troszkę taki inny, też jest oryginalny, też go sama zrobiłam. Tylko on może ma tu mniejsze takie. W środku mam no, oto o świecie Violetty Ludm o, i o Ludmile, Francesce, Kamili, Leonie, Marco, Diego, Maxi, D J, Nati, Angie, Germana, Hermana. Ym, Violetta. Śpiewanie jest częścią mnie. Violetta ma prawdziwe imię, to Martina Stolesso. Ona jest bardzo utalentowana, pochodzi z Hiszpanii. Jej chłopakiem jest Diego Ani Leon. Ale ja to tak napisałam, jak było to jeszcze w połowie. Tutaj mam o Ludmile. Jest bardzo wy, wyrozumiała. Mm. I jak sobie coś ym, umyśli, to nie daje spokoju. O Ludmile mam mało co do powiedzenia. To jest takie moje są zapiski. Tutaj będzie o wszystkich. Mm. Więc przejdźmy do następnej rzeczy. Mm. Następną rzeczą mm, to jest oto taki zeszycik z Violettą. Ja to napisałam Viola, bo mi się Violetta nie zmieściło, ale też jest bardzo ładnie. Ja w środku tu mam takie pogawędki, więc ich wam nie mogę niestety pokazywać. No a tak z tyłu wygląda, własnoręcznie to rysowałam. A następną rzeczą to jest oto taka zawieszka na drzwi. Ja ją wykonałam własnoręcznie. Ona jest nie, tu ma jasny, ciemny niebieski, tu ma jasny. Ona jest poobklejana naklejkami. Tutaj wzięłam z gazetki zdjęcie i przykleiłam. Wzięłam czerwoną wstążkę i obwiązałam i mi wtedy takie, taką zawieszka mi wyszła. Bardzo jest ładna.
Mi się najbardziej chyba podoba. A następną rzeczą to jest coś też, czego się bardzo cieszę, bo to mi naprawdę bardzo ładnie wyszło. To jest oto takie pudełko. Tu wycięłam też z takiego drukowanego papieru. I tu mam napisane Wiola, może nie widzicie, ja wam pokażę Wiola, tu piszę. Tu mam Ludmiłę. Um, tu mam pisaki. Yy, tutaj to nie są pisaki z Violettą, ale jakieś tam są. No to tak wygląda z tyłu, nic tutaj nie ma. Yy, a następną rzeczą to jest coś, czego chyba się najbardziej cieszę, co mi najbardziej ładnie wyszło. To jest taki mini notesik. Ja go malowałam lakierem do paznokci, fioletowym i różowym go pomalowałam. No on tak z tyłu wygląda, tak z przodu. Wzorki też są również zrobione lakierem, tak jak i kwiatek jest pomalowany lakierem. Tutaj jeszcze nic nie zrobiłam. On ma tu takie karteczki, on ma po prostu zwykłe kartki takie do pisania. To jest taki zwykły zeszycik z kartkami do pisania, przyklejony do, no, do kartki. Trochę śmierdzi lakierem, ale jest bardzo ładny. Ja się właśnie z niego chyba najbardziej cieszę i oglądałam go kilka dni, bo jestem bardzo zadowolona, chociaż trochę śmierdzi lakierem, ale jest bardzo ładny. Więc to właśnie chyba były wszystkie moje rzeczy z Violettą, znaczy wszystkie moje rzeczy własnoręcznie wykonane z Violettą. Więc jak się Wam podobało, to dawajcie łapki w górę, a jak się nie podobało, to w dół. Ale dawajcie ino same do góry, ja tak, do góry. I piszcie komentarze i opublikujcie. No to, no to nic nie mam do powiedzenia. To pa!